Siemanko, tu HardeQ. I dzisiaj gramy e, kolejny odcinek, Boże, nie gramy, e, nagrywamy kolejny odcinek e, z Robloxa. Dzisiaj jest ze mną xmadzixytx.
Hej.
I dzisiaj e, gramy w, nost w nostal Ripull Minigames, taką grę nostalgiczną.
Ripull Minigames.
Bardzo. Kiedyś graliśmy w nią. Kiedyś byłem strasznym noobem tym, ale później trochę powbijałem i się trochę tu pozmieniało.
Bo kiedyś była inna mapa, dosłownie. Nie.
Dosłownie była inna mapa w sumie i no.
Szacunek, szacunek dla osób, które pamiętają starą mapę.
No. O, jeszcze spadłem gdzieś tam do podziemi. I tego.
<laughs> Też tam spadłeś.
E, I co mogę więcej powiedzieć? E, napiszcie w komentarzu hashtag nostalgia, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, subskrypcję i, i dzwoneczek. Żebyście byli na bieżąco z, z filmami. No i co mogę więcej powiedzieć, no. Trochę czasu minęło. Przepraszam, że nie było w to wczoraj, ani w piątek, bo byłem chwilowo zajęty.
Po prostu lekcje były wtedy jeszcze.
No i tego. Okej, wyszedłem z tych podziemi. Kurde.
O, też tu jesteś.
Dobra. Gdzie ty jesteś? Aha, tutaj. Ej, kiedy zaczyna się pierwsza runda?
Jestem. E, za sekundę powinna być. O, wygrana.
O.
Team Gla- czyli będzie gdzie walka gladiatorów.
Okej, zobaczmy.
I w którym jesteś teamie?
Gladiatorów. E, niebieskim.
Czerwony. O.
Dobra, okej.
Tak, walka. jeden w dwa.
Dobra, to ja idę.
Ja!
Idę. Na, nadchodzę! Wow!
Gladiatory.
Wow, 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 wow.
O kurde, ja uciekam.
Co jest?
Jaka nawalanie. O kurde. O HardeQ, idę na ciebie. HardeQ.
No, padłem.
I po tobie. O nie. O nie, zginęłam.
Ajajaj. Ła.
Prawie ginę. Ginę, ginę.
Dobra.
O nie.
O! Zrespiłem się znowu.
Jest!
A, czyli jednak da się tu.
Przeskok. Pro przeskok. Że co?
O Jezu. Siema. Siema.
I po łapce. Ja wszystko
O Jezu, ale ja mam teraz lagi. O shit.
O kurde, zginęłam. O, o jestem. Krzysiu! Idę po ciebie!
O nie, jestem zgubiony.
Zginiesz.
Nie, tak łatwo.
Nie tak teraz.
A, dobra. Dobra, nieważne.
Wygrywa.
O, no to dosyć długo ta runda jest. Bardzo. Okej.
Okej. Jesteś już, Krzysiu?
Jestem. Okej.
I po...
Okej. Wow, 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 dobra, dobra.
Moją walkę wszystkimi.
Wow, shit, Jesus. Ale teraz spiernić jest tu.
O! Nie będzie remisu.
Dostał! Dostałaś ode mnie.
Wiem. Ja nawalam na wszystkich. Szczerze nie patrzę, ile mam życia.
Ach, padłem.
Ua. Mój team wygrywa.
Jeszcze dwadzieścia sekund. Jeszcze dwadzieścia sekund.
Mój team wygrywa, Krzysiu.
Coś widzę akurat.
<laughs> trzydzieści sześć na trzydzieści trzy. No. No, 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 Krzysiu. Tak, tak, tak. Idealnie. Jest. Krzysiu. I wygrana.
A, finish. No, dosyć szybko.
Mam pierwsze miejsce.
Nice.
Ja Krzyśka cały czas nawalałam.
Brawo. Brawo. No to jeszcze...
No i na to jeszcze ostatnia runda, tak jak na dzisiaj.
Hmm. Jeszcze jedna runda i będzie spoko.
I jakie tu mamy gierki?
Eee...
Pokażę nam. I bam, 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 bam. Jakie to są gierki? Hmm, tak, to, to jest piękne.
Co?
Uwielbiam tą.
To?
Piękne.
No dobra, niech będzie.
I tutaj chyba trzeba...
No akurat może zdążę. Dobra.
Czekaj, i kto będzie sterować?
Zobaczmy.
<gasps> Tak!
O Jezu.
Idealny.
O nie, dobra, okej. Co to jest? Eee... Zapamiętywanie?
Nie pokażę kolor.
Eee, czerwony.
Red. O nie!
Dobra, padłem.
O nie!
Padłem. Niestety.
Orange. Kto się stoi bald?
Eee, chyba się zacięliśmy. Nie wiem. Eee,
Brown.
ale mogę zauważyć, co wy tam robicie, bo padliśmy my. Nie wiem, czy tam stoję ja?
Black. Nie, nie stoisz nic.
Dziwne, bo się... Czekajcie, zresetuję w sumie? Nie, nic mi to nie daje.
Purple.
Dobra.
Okej.
Mm, dobra.
Red? Okej, jest red. Dead.
<laughs>
White.
Dobra.
Idealnie.
Um,
Ej, same to dziewczyny są prawie.
no, rozumiem. Dobra.
Orange. O kurde.
Chyba będę kończył film, bo nie wiem, czy przeciągnę to? Nie wiem.
Zaciągę. O nie.
Dobra, ja chyba skończę. Więc dzięki za oglądanie i widzimy się już niedługo.
O nie.
Trzymajcie się, mordy. I pa pa!
Dobra. Fuck.